Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moje drogie koziorożce. Zobaczymy, jakie energie pojawiają się na październik, już październik 22 roku dla Was, moje drogie koziorożce. Używamy dwóch talii Ciro Marchettiego w tym miesiącu, bardzo podobnych do siebie. To jest Gilded Tarot, a to jest chyba Złoty Tarot, nie pamiętam, kochani. Jak jesteście ciekawi, to po prostu wpiszcie sobie w Google Ciro Marchetti i znajdziecie na pewno te talie. Albo może będą w opisie, zobaczymy. Nie wiem. <laughs> Dobrze. Październik 22 roku dla koziorożca. Co dla Was, moi drodzy? Jeśli tutaj coś Was mocno zaciekawi i będziecie chcieli pogłębić temat, zapraszam na czytania prywatne. Potraktujcie to, moi drodzy, jako inspirację. Nie przywiązujcie się bardzo do tego, lecz oczywiście korzystajcie na tyle, na ile będzie to właśnie pomocne. Październik 22 roku dla koziorożca umiarkowanie. Ważna osoba spod znaku strzelca w tym miesiącu się pokazuje i sprawy z nią związane. Również tematy zdrowia, dogadywania się w rodzinie również, to też będzie ważne. Widać, że Wy jesteście szczęśliwi, jesteście zadowoleni, ale też jakby trochę sprawdzacie. Jakbyście zastanawiali się, ok, ja dam temu czas, zobaczę, co dalej się dzieje, dobrze przemyślę sobie, co z tym fantem zrobić. Mocno przejęci rodziną, organizacją życia rodzinnego też jesteście. Co jest w waszej głowie? Rydwan. No i mamy tak, osoby spod znaku raka po pierwsze. Po drugie mamy rozwój. Chcecie czegoś więcej, chcecie coś usprawnić, chcecie możliwe gdzieś pojechać, tutaj jest podróż pokazana, zrobienie takiego również metaforycznego kroku naprzód. Tylko tak jakbyście czekali, aż ktoś da wam znak, aż będziecie pewni, jak będziecie mieli sygnał i będziecie mieli taką pewność, że tak, warto jest teraz to zrobić, ruszyć, teraz już w tym momencie. Albo dosłownie na coś czekacie, chcecie coś sfinalizować, dokończyć, ruszyć do przodu, tylko czekacie na coś. Czekacie na coś, na co czekacie?
Na decyzje, to są decyzje formalne, pozwolenia, są raporty też u niektórych osób. Raporty, pożyczki, pozwolenia, diagnozy. Chcecie mieć pewność, zanim podejmiecie decyzję, jakbyście chcieli mieć pewność. I ta decyzja się pojawia. Tak, jest 6 denarów. Otrzymujecie może pożyczkę, otrzymujecie wsparcie, otrzymujecie diagnozę, coś, na co czekaliście, co miało dać Wam zielone światło do czegoś, pojawia się. No i mamy głupca i mamy ten nowy początek. Do przeszłości odchodzi sprawiedliwość, przychodzi z kolei królowa mieczy. Ona nam się tutaj powtarza. Bliźnięta waga wodnik, kobieta urzędowa, nauczycielka, profesorka, szefowa, współpraca, sześć mieczy, no, szkoła, nauka, wiedza, współpraca z kimś, współpraca z kimś kompetentnym, specjalistka. Powiem Wam tak, mogło być tak, że jakieś oczekiwania były większe niż rzeczywistość. Jakby tak zbierało się dużo w Was nadziei na coś. I to jest mniej spektakularne, niż byście chcieli. Coś wydaje się być mozolne, powolne, powolny proces. Również w tę drugą stronę bardziej pozytywną. Myśleliście, że coś będzie jakieś dramatyczne, a nie jest. To jest jakiś bardzo powolny proces. Niektórzy się może bali jakiegoś leczenia, czy jakiejś procedury, której będą się poddawać. A to jest takie bardzo, bardzo proste, bardzo takie, jakby to powiedzieć, niepoważne. Bo trochę jest też tak, że ktoś może iść albo na wizytę kontrolną, albo jakieś badania, żeby sprawdzić stan zdrowia, czeka na wyniki. Te wyniki może nawet nie są najlepsze, ale to nie jest wielka tragedia, na przykład typu choroba, na którą trochę nie mam wpływu i trochę tak No nie wiem, dziwnie to brzmi, ale że jest to takie niby spektakularne. Właśnie te karty pokazują, że nie, to nie jest spektakularne, ale coś faktycznie może być nie tak i to może być wynikiem waszych decyzji, waszych zaniedbań, tego stylu życia na przykład. I ta królowa mieczy może dać bardzo jasne instrukcje, co robić, czego nie robić. Ktoś też może was bardzo maglować właśnie z tego, czy wy stosujecie się do zaleceń, czy odrabiacie w cudzysłowie pracę domową. Bo tak, wszystko idzie ku dobremu, bardzo dobremu, bo jest i rozwój właśnie, i rozwój zawodowy, i zdrowienie, no i wszystko, tylko to wymaga waszego zaangażowania. 6 denarów. Musicie się wy zaangażować. Wy czekacie, aż ktoś się zaangażuje na tę wymianę, ale też to jest powiedziane, że ty też musisz się angażować. Ty też musisz chcieć się uczyć, chcieć dbać o siebie. Ktoś tego dla ciebie nie zrobi. Dobra, co dalej? Jakie jest wyzwanie? As mieczy. No, zmierzenie się z trudną prawdą. Rada dla was, czwórka denarów. Nie bierzcie czegoś do siebie, bo tak jakby naprawdę możecie mierzyć się z trudną prawdą, otrzymać trudną prawdę, mieć decyzję do podjęcia. Ktoś tutaj czeka, aż podejmiesz decyzję, aż się zdecydujesz. To też jest pismo, które przychodzi. Arcykapłanka, ale i cztery kielichy, to bardziej jest jakby decyzja i ty masz się zdecydować, ale z jakiegoś powodu się nie decydujecie, a rada jest taka, żeby przestać jakby szukać wymówek, tylko zacząć faktycznie coś wdrażać w swoje życie. Znowu styl życia, może praca, może jakieś zaangażowanie. Tak jakby coś takiego jest tutaj, że ja szukam powodów, dlaczego czegoś nie robić. Tak chcę tego, tak się angażuję, tak czekam na jakiś taki sygnał, zielone światło, żeby to robić, żeby to mieć w swoim życiu. No przecież pragnę być zdrowy, no przecież oczywiście, że chcę mieć lepszą pracę, oczywiście, że chcę zarabiać i tak dalej, i tak dalej. A z drugiej strony, do końca nie wiem dlaczego, mamy tutaj karty, które mówią o tym, że dostajecie jakąś informację, jakieś warunki na przykład, jakiś termin. Zadanie do wykonania na przykład też. Dostajecie jakieś wyniki i też nie dzielicie się z nikim informacjami. Wiecie, że konieczne jest podjęcie jakiejś decyzji, konieczna jest zmiana, ale wy z kolei boicie się to zrobić, boicie się podjąć ten temat, nie chcecie. Dlaczego? Księżyc, moc, jest lęk przed porażką. A co jeśli ja sobie nie poradzę? A co jeśli to na chwilę tylko, jeśli nie dam rady, jeśli nie uda mi się na przykład wprowadzić nawyków, na przykład rzucić palenia, a co jeśli ja nie dokończę tego? Może nie powinnam nikomu o tym mówić, może nie powinnam się zobowiązywać do czegoś, bo tak naprawdę to nie wierzę, że mi się uda.
No to jest do przemyślenia. Co jest waszą największą siłą? Powtarza nam się ósemka kielichów i arcykapłanka. Co kierować? Dziewiątkę buław. No słuchajcie, bardzo jasny przekaz, który mówi o tym, że muszę stanąć na wysokości zadania, opanować swoje lęki i emocje. Muszę odejść od iluzji, muszę odejść od błędnego sposobu myślenia, żeby wytrwać, mieć wiarę w siebie, mieć wytrzymałość, być silnym, być wytrwałym, nie dać się również swoim słabościom, móc szczerze powiedzieć, to już jest za mną, to już nie jest mój problem, a wy tak jakbyście bali się, że nie macie nad czymś kontroli, że tutaj nic od was nie zależy, boicie się powiedzieć, że już jest po, że już jest wszystko dobrze, że już jestem zdrowy, że już jest okej. Boicie się tego, bo tak naprawdę nie wierzycie, że to jest koniec. Nie wierzycie, że teraz to już się wszystko... Jakbyście byli ciągle gotowi do ucieczki. Ciągle gotowi i w związkach, i w pracy, w jakichkolwiek takich tematach. Stoicie tuż przy drzwiach ewakuacyjnych i jakby co, to wy pierwsi spierdzielacie. Dlaczego? Co takiego tutaj się dzieje? Ta dziewiątka buław to też piątka buław. Mówimy o wytrwaniu, w wątpliwościach, konfliktach wewnętrznych, zależności od kogoś drugiego. Takim mierzeniu się właśnie z głodem na przykład, jak ktoś rzucał fajki, to wie jak to jest. Z własną jakąś słabością, z przekonaniami, mierzenie się z konkurencją, z porównywaniem się również do innych, z opiniami innych ludzi na wasz temat. Myślę, że wam to bardziej pomoże niż zaszkodzi, jeśli wszem i wobec powiecie, już jestem zdrowy, już to wszystko jest załatwione, już tylko będzie dobrze, już się wszystko poukładało. Jeśli zdecydujecie się na to, to wam dodaje to więcej tak naprawdę odwagi. Tak, królowa buław. Dodaje też otoczeniu więcej odwagi i wy lepiej wyglądacie w czyichś oczach. Więc nie bójcie się powiedzieć na 100% tak, to już jest za mną, to już jest za mną, to już nie jest mój problem. Co jest nieuniknione, czyli co najprawdopodobniej będzie się działo? Cesarzowa. No i mamy tutaj potrzebę odpowiedzialności, zajęcia się swoim ciałem, zajęcia się swoim zdrowiem. To jest opiekunka, to jest ta, która zajmuje się wszystkim, co żywe, ogniskiem domowym, życiem, płodnością, troszczy się o siebie, troszczy się o zdrowie. To jest temat macierzyństwa.
Tak więc konieczne będzie... No i zobaczcie, cesarzowa, siódemka mieczy i dziewiątka buław. Ta dziewiątka buław, która nam się tutaj pojawiła. Wyjście możliwe dla niektórych osób poza ramy matki tylko, poza rolę matki dla niektórych osób. Wyjście poza jakieś takie branie na siebie jakiejś odpowiedzialności i takie chuchanie nad czymś, takie skakanie nad czymś, nad kimś i takie amortyzowanie, bycie gotowym właśnie na każdą ewentualność. Również konieczne jest uwierzenie, uporanie się z tematem możliwości zawodowych i waszego sukcesu zawodowego, który przychodzi może trochę inną drogą, który w pewnym sensie jest też zależny od innych, od was wymaga zmiany. To jest takie rozwiązanie problemów, przejście suchą nogą, tutaj szóstkę mieczy, mamy siódemkę mieczy, tutaj mamy dwójkę denarów, czyli coś się zmienia na lepsze. Ktoś się zmienia na lepsze. Wasza wiara w to, wasze wspieranie tego i mówienie tak, on już nie ma z tym problemu, to jest tam bardzo pomocne, a wy troszkę tak jakby asekuracyjnie mówicie, o nie, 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 nie chwalimy dnia przed zachodem słońca. Dopiero kiedy będzie na 100% wiadomo, ale wiecie, że nigdy na 100% nie wiadomo. Czasami trzeba zaryzykować, czasami trzeba zainwestować w coś i nie wiesz, czy się zwróci. Ale lepiej jest mieć więcej nadziei, niż w ogóle jakby wiecie, umywać ręce, no i mówić, no zobaczymy, zobaczymy, jak Bóg da. <laughs> Wasze nastawienie jest bardzo ważne w tym miesiącu. Co Was zaskoczy w sposób pozytywny? Prezent od losu. No i mamy świat i mamy szóstkę kielichów. Zamknięcie przeszłości jest. Są duże zmiany w otoczeniu, u Waszych bliskich, u partnerów. Ktoś się na coś ważnego decyduje, Wy się decydujecie. Powodzenie, wyjaśnienie, pokonanie trudności, pokonanie też choroby, coś faktycznie przechodzi do przeszłości i to już jest koniec. To już jest koniec, to jest naprawdę zamknięte. To już nie wróci. To wracało kilkukrotnie na przykład. Ktoś kilkukrotnie wracał do nałogu. Ktoś kilka razy na przykład rozstawał się, rozstawaliście się. Żyliście w takim przeświadczeniu, że gdzieś poniosłem porażkę. Też trochę jakby mogliście się z tym utożsamiać, że to ja jestem porażką. Moja praca zawodowa porażka, moja edukacja porażka, moja rodzina porażka, moje związki porażka. A w tym miesiącu może być tak, że człowieku, to ty musisz mieć w sobie nadzieję. To ty musisz uwierzyć, że to jest koniec, że już nie będzie więcej porażek i zrobisz wszystko i też się w to zaangażujesz.
No cóż, odwagi. Odwagi wymaga od Was ten miesiąc. Uzdrawia się też dom, uzdrowienie na polu domowym. No i rada wskazóweczka dla koziołków. Śmierć. Jesteście kolejnym znakiem, który ma tą kartę w październiku. Pora jest na gruntowne oczyszczenie i kompletną zmianę. I król buław. Pora jest już czuć się pewnie, już nie dociekać, nie domyślać się, nie sprawdzać, nie mieć kolejnych jakichś takich spadochronów, no nie? Tylko na 100% w coś wejść, bez roztrząsania przeszłości, bez wracania do tego, tylko uznając, że okej, pewien etap jest już za mną. Przeszliśmy przez to. Był kryzys, wyszliśmy z niego. To już jest koniec, teraz jest dobrze, teraz jest zamknięty ten temat. To było. Teraz pisze się nowa historia. Dwa miecze, rycerz mieczy i sprawiedliwość. No więc mamy tutaj decyzje formalne, decyzje o rozwodach, decyzje o podpisaniu jakichś papierów, zaangażowaniu się, podpisanie umowy, tutaj jest pokazane. Wchodzisz w to albo nie wchodzisz. Jaka jest twoja decyzja? Dasz dowód na papierze temu? Możesz się zdecydować naprawdę? Czy tak na 50% ciągle, żeby ciągle mieć gdzieś to wyjście ewakuacyjne. I tutaj mamy piątkę buław, trzy kielichy i bo to jest pokazane, że wy jakbyście chcieli mieć pewność. Wy chcielibyście mieć pewność na 100%, bo to inni ludzie też biorą w tym udział. Chcecie mieć pewność, że on więcej mnie nie zdradzi. Chcecie mieć pewność, że ona nigdy więcej nie wiem, nie odrzuci mnie, że nigdy więcej nam się to nie przydarzy, że nie poniosę porażki. Ale tej pewności nie będziecie mieli. Nigdy, nigdy w życiu nie będzie tej pewności. I to jest tylko wasza decyzja. Tylko wasza tutaj gwiazda jest pokazana. Albo wchodzisz w to, z całym dobrodziejstwem inwentarza to bierzesz, albo jesteś trochę częścią problemu, też mam takie wrażenie. Sam sobie nie ułatwiasz, sama sobie nie ułatwiasz tego. Chcąc wymazać coś ze swojej przeszłości, chcąc unicestwić to, zamiast zaakceptować, że okej, to było, to się wydarzyło, idziemy dalej. Podejmujemy decyzje jakiekolwiek. To jest też jakaś historia, w której ciągle na przykład jest coś wypominane. Jest przez lata na przykład używanie jakiegoś argumentu i żeby usprawiedliwić jakieś swoje zachowanie dla niektórych osób.
No tak, no ja nigdy nie wrócę do tego, no bo wtedy się nie udało, ale też to, to, to i to. A bo ja mam to, bo mam tamto. Jakby, jeśli sobie uświadomicie, że to tak naprawdę strach przemawia za tym i jakoś z tym strachem się oswoicie, no to może być naprawdę miesiąc, w którym odetchniecie. I nie na miesiąc, tylko już na stałe, rzucając z siebie jakiś bagaż, który nosiliście przez lata na swoich ramionach. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Jeśli macie taką ochotę wspierać ten kanał, to go subskrybujcie. To zostawiajcie czy to komentarze typu nawet jakaś emotikonka, czy jakieś większe, jeśli macie ochotę porozmawiać. Możecie też wspierać kanał przez PayPal, jeśli taką macie ochotę. Ja oczywiście zapraszam Was do oglądania innych filmów na kanale, do subskrypcji, do spotkań indywidualnych, gdzie możemy bliżej się poznać. Pozdrawiam jeszcze raz i do usłyszenia. Pa, pa.